Hej siemano ludzie, z tej strony Sebastianix, witam was serdecznie na moim kanale. Proszę Państwa, czas na ćwierćfinał, 1/4 finału tego spotkania. Polska kontra Anglia, UEFA Euro 2023, mój wymyślony turniej. Jak się Wam oczywiście odcinek spodoba, to łapka w górę, subskrybujcie mój kanał i komentujcie. A gościem specjalnym, proszę Państwa, na tym kanale, no powinien być fan Borussii Dortmund. Gramy na stadionie Signal Iduna Park, się udało wylosować. To jeszcze gra nasza Polska. Jakubix z nami jest w tym spotkaniu, w ćwierćfinału.
Cześć, cześć i oczywiście zapraszam Was na bardzo ciekawy pojedynek pomiędzy Polską a Anglią. No oczywiście Anglicy no, będą na pewno walczyć jak zawsze. Ciężko się z nimi gra, bo Polacy zawsze mieli z nimi jakby problem duży. Albo remis, albo właśnie porażka. Jeszcze z nimi jakby nie wygraliśmy. Więc no może właśnie Polska się zrewanżuje i w końcu może jakoś odegra się na Anglikach i pokona Anglię, chociaż w FIFA. Więc no zobaczymy, jak naszej reprezentacji Polski pójdzie w tym spotkaniu. Czy awansują dalej, czy po prostu pożegnają się z turniejem i pojedą do domu.
No tak, zobaczymy jak to będzie. Oczywiście, proszę Państwa, no został nam ostatni mecz i zobaczymy. No tutaj Niemcy pokonali Walię 1-0, 4-0 pokonała Holandia z Irlandią Północną, Chorwacja pokonała Hiszpanię 3-2, więc tak to się prezentuje ćwierćfinał. No i nam został ostatni zestaw par ćwierćfinału, czyli Polska-Anglia. Zobaczymy, kto będzie grać w półfinale. Miejmy nadzieję, że nasze orły, nasza Polska będzie grała jak najlepiej. Dobrze, to bez przedłużania jedziemy, gramy. A ten mecz teraz oczywiście będzie komentować to spotkanie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Widzimy się po pierwszej połowie spotkania. Do usłyszenia. Oczywiście z Jakubiksem. Polska do boju!
Halo, witamy z dortmundzkiego Signal Iduna Park i zapraszamy na solidną dawkę piłkarskich emocji, których spodziewamy się wszyscy po dzisiejszym spotkaniu.
Nazywam się Tomasz Smokowski i będę miał przyjemność komentowania tego meczu razem z Jackiem Laskowskim. Podobnie jak Państwo liczymy, że będziemy świadkami niezapomnianego spotkania. Reprezentacja Polski zmierzy się z Anglią.
Tak, przed nami kolejne spotkanie z piłką nożną w atrakcyjnym wydaniu, więc czego chcieć więcej? Zapraszamy do świata wielkich piłkarskich emocji.
Na ekranie widzimy skład, w jakim zaczyna ten mecz pierwsza drużyna. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu 1-4-5-1.
Tak, szykuje się batalia o środek pola, spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w 1-4-3-3.
Tak oto prezentuje się wyjściowy skład angielskiej kadry. Zdecydowali się na grę 1-4-3-3 z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się pozycjami i schodzić do środka, czy raczej grać wzdłuż linii i wrzucać piłki na dziewiątkę? Skoro tradycyjni, to pewnie to drugie, a to by oznaczało sporo ofensywnych wejść bocznych obrońców.
Dosyć gadania. Zaczynamy grę. No, ależ teraz sztuczka. Jude Bellingham. Teraz Maguire. I piłka do Bellinghama. Harry Kane ruszył do ataku. Rywale muszą mieć się na baczności. Bellingham przy piłce. O, i to był książkowy odbiór piłki. Doskonale utrzymuje piłkę w boisku. Z pewnością graczem, na którego warto dziś zwrócić baczną uwagę, jest Robert Lewandowski.
W polu karnym stanowi śmiertelne zagrożenie. Zawsze dokładnie wie, jak uderzyć, żeby strzał był jak najtrudniejszy do obrony. Ma zmysł killera i fantastycznie ułożoną stopę, więc bardzo jestem ciekaw, co dzisiaj ustrzeli. Jeśli jest w formie, pewnie trafi nieraz.
Kane. To jest piłka do Bukayo Saki. Saka otrzymuje podanie. Jest pressing. Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki. Nic nie wyszło z tego strzału. Rykoszet. Harry Kane.
Eine wichtige Durchsage. Das Auto mit dem Kennzeichen NPE 2429 steht in der Feuerwehrzufahrt.
Bukayo Saka. Będzie groźnie. Co teraz robią Anglicy?
Der Besitzer wird dringend gebeten, es umzuparken. Vielen Dank.
Phillips. Bukayo Saka! Wow, ale teraz refleksem popisał się bramkarz. Powinien być bez szans.
Strzał tuż sprzed bramki, zero czasu na reakcję, a jednak broni.
Piłkę z narożnika wykopuje Saka. I ostatecznie nic z tego nie wyszło. Kyle Walker. A teraz zagranie do Kane'a. Bellingham czeka na piłkę. Cudowna parada Szczęsnego, naprawdę pokazał klasę. Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. Cash. Lewandowski ma teraz piłkę. Znakomicie wybronione. Brawo. Piotr Zieliński z rzutu rożnego. Ależ to była fantastyczna główka. W zasadzie bramkarz nie miał prawa tego zatrzymać.
Najwyraźniej o tym nie wiedział, bo zatrzymał, choć sam pewnie nie wie jak.
Jan Bednarek. Dobra akcja, obrona może być w opałach. Linetty! Pewnie teraz chwyta piłkę bez żadnych problemów. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Trzeba powiedzieć, że widzieliśmy już dużo lepsze występy Kane'a. Dzisiaj gra po prostu słabo.
Obrońcy dobrze sobie z nim radzą i zupełnie wyłączają go z gry. W takiej dyspozycji nie ma szans strzelić zwycięskiej bramki. Tu potrzeba trochę ruchu, zaangażowania.
No i proszę Państwa, koniec pierwszej połowy spotkania.
Rusza więc pierwsza.
Na razie Polska remisuje z Anglią 0-0. No proszę Państwa, trochę Anglicy bardziej atakowali. No my też próbowaliśmy strzelić bramkę. No co możesz powiedzieć, Jakubix, o tym spotkaniu po tej pierwszej połowie spotkania?
A jaki był wynik?
0-0.
No myślę, że na razie bez owacji. No myślałem, że tutaj jakieś bramki padną w tej pierwszej połowie spotkania. No ale nie spodziewałem się, że będzie 0-0. Więc mam nadzieję, że w drugiej połowie coś ruszy i ktoś zacznie strzelać bramki. Mam nadzieję, że Polska, a nie Anglia.
Też miejmy nadzieję, no proszę Państwa, no mecz na pewno nie jest łatwy. Dużo próbowaliśmy, no ale widać, że Pickford bardzo dobrze broni, więc musimy jeszcze dobrze, skutecznie grać piłkę, dobrze się bronić. Bo Anglia, no, próbowała bardzo dużo tutaj strzałów na bramkę, ale Wojtek Szczęsny pięknie wyczuł. Więc niech tak gra Szczęsny jak może i no, jak będzie tak dalej 0-0, no to będzie dogrywka albo rzuty karne. Też się może oczywiście wszystko zdarzyć.
No tak, no może się zdarzyć. Więc wszystko się może wydarzyć w spotkaniu, bo jeszcze przed nami druga połowa, na razie żadnych bramek nie ma, więc no może być dogrywka, mogą być później karne, więc wszystko zależy od tej drugiej połowy spotkania.
No dobrze, to widzimy się po meczu tego spotkania.
Rozpoczynamy drugą połowę na Signal Iduna Park. Zieliński przyjmuje piłkę. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Grealish. Grealish przy piłce. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Widzowie domagają się strzału. Blokuje to bez trudu.
Jude Bellingham. Udało się odzyskać posiadanie. Będzie groźna sytuacja dla Polski. Rzuca się i broni tak jak trzeba. Dośrodkowanie Zielińskiego. Mocna, górna piłka. Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Popatrzmy, co to przyniesie. Uwaga, musi to wykorzystać. Bez trudu teraz łapie piłkę. Stones. To jest piłka do Bukayo Saki. Saka otrzymuje podanie. Nie, zbyt łatwo pozbywa się piłki. Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut. Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą zareagować. I Lewandowski! I mamy pierwszą bramkę! Nie byliśmy pewni, czy ten moment w ogóle nadejdzie, ale jest! Doczekaliśmy się!
Bezbramkowy remis utrzymywał się za długo, ale końcówka może być bardzo ciekawa. Rywale muszą odpowiedzieć. Zobaczmy to jeszcze raz. Obrona nie upilnowała, a z takiej odległości nie można się pomylić. Bez szans na udaną interwencję.
Do końca nie zostało wiele i ten gol może rozstrzygnąć o wyniku. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Harry Kane. Saka otrzymuje podanie. Sędzia widzi faul, ale idzie z duchem gry. Pozwala Anglikom grać dalej. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Lewandowski. I pewnie to teraz wyjaśniają. Oddalają zagrożenie. Podanie do Zielińskiego. Jednobramkowe prowadzenie w końcówce bardzo łatwo stracić. Mają rzut rożny, postarają się więc zwiększyć przewagę nad rywalem. A więc jest przerwa w grze, będziemy mieli zmianę. Piękna obrona, prawda?
Tak, nie mogą sobie pozwolić na stratę kolejnej bramki tak blisko końcowego gwizdka.
Centra w pole karne. I wpadło! Jest! Celna główka, brawo!
To rozegranie rzutu rożnego warto raz jeszcze obejrzeć na powtórce. No i dobry strzał głową. Czy w tej sytuacji golkiper mógł zrobić więcej? Raczej nie.
Na razie 2-0. Koniec meczu. Fantastyczny doping poniósł dzisiaj ekipę gospodarzy do zwycięstwa.
Trochę zdrowia trzeba było zostawić na boisku, ale było warto. Świadczą o tym dwie bramki przewagi na koniec tego spotkania. Dobry mecz i zasłużona wygrana.
Naprawdę przyjemnie się dzisiaj patrzyło na Roberta Lewandowskiego. Po raz kolejny udowodnił swoją klasę.
Widzieliśmy w tym przypadku znakomitą dyspozycję i wysoką jakość gry, no i skuteczność, ciąg na bramkę. O takich osobach mówi się, że robią różnicę. Tak dziś było.
No i proszę Państwa, możemy sobie zaśpiewać piosenkę Polska, biało-czerwoni, Polska, biało-czerwoni, Polska, biało-czerwoni, Polska, biało-czerwoni. Proszę Państwa, Polska pokonuje Anglię 2-0 po bramce Roberta Lewandowskiego i Dawidowicza. No coś niesamowitego, proszę Państwa, w tej drugiej połowie się stało. Polska odpaliła swoje turbo, no i będziemy grali w półfinale. Co możesz, Jakubix, o tym meczu całym powiedzieć?
No powiem wam tak szczerze, no nie spodziewałem się takiego obrotu sprawy, że reprezentacja Polski w drugiej połowie strzeli Anglii dwie bramki. No duże zaskoczenie. No myślałem, że Anglia tutaj jakby no strzeli reprezentacji Polski, no i też jakby wygra to spotkanie, bo z nimi naprawdę ciężko wygrać mecz. No, ale się udało, chociaż w FIFA w rzeczywistości jeszcze z Anglikami nie wygraliśmy, ale może przyjdzie taka okazja i Polska zagra na przykład na prawdziwo z Anglią i zmierzą się ponownie i może Polska pokona Anglików. A czy tak będzie jak w FIFA 2-0? No tutaj może być różnie, no ale zresztą najważniejsze, że reprezentacja Polski pokonała Anglię i będzie grała w półfinale, więc naprawdę duży wyczyn, jeśli chodzi o prezentację Polski, więc zobaczymy, jak będzie zagrała w półfinale i z kim, no to się okaże dopiero.
Bellingham.
No zobaczymy, proszę Państwa, jak mi wyjdzie na losowaniu, oczywiście.
Więc no finał oczywiście będzie w lipcu, jak wiadomo, jak wiecie. Po 10 oczywiście lipca. No może Polska im się uda i będą grali w finale, tylko zobaczymy jak w półfinale teraz. Więc to się wszystko, proszę Państwa, okaże, no bo teraz mamy podsumowanie jest takie. W półfinale będzie grać Polska, Niemcy, Holandia i Chorwacja. Proszę Państwa, te oczywiście reprezentacje będą grali w półfinale.
Bellingham czeka na piłkę.
No i na kogo, Jakubix, możemy tutaj wylosować, bo no ciekawe by byłoby mecz Polska-Niemcy, jakby się udało wylosować. Albo Polska-Holandia, albo Polska-Chorwacja. I na kogo, Kuba, byś obstawił?
Myślę, że no niestety, ale powiem tak szczerze, myślę, że to będą Niemcy. Myślę, że Polska trafi na Niemców.
Na Niemców.
Albo na Holandię. Niemców albo Holandię, tak bym obstawiał.
No dobrze, to przekonamy się, proszę Państwa, niedługo na losowaniu. A ze mną gościem specjalnym był w bardzo ważnym meczu Polski z Anglikami i fetowaliśmy, awansowaliśmy do półfinału. Ze mną był Jakubix.
Cześć i oczywiście zapraszam Was na kolejne materiały z kanału Sebastianix, ale powiem Wam jeszcze, chciałem wspomnieć jeszcze trochę o meczu, chciałem powiedzieć Wam, że ten mecz był emocjonujący. Pierwsza połowa była taka trochę jakby ospała, ale już ta druga połowa w wykonaniu naszej reprezentacji narodowej była w dużo lepszym wykonaniu i przynajmniej można było to jakoś oglądać. I jeszcze były bramki, więc Polska wygrała, więc naprawdę chapeau bas. Z Anglikami jeszcze. Naprawdę nikt się tego nie spodziewał, że aż tak daleko Polska może zajść. Właśnie w FIFA, a w rzeczywistości no fajnie było.
No proszę Państwa, w 1/8 finału grała Polska z Francją. Było 2-2, a po rzutach karnych Polska pokonała Francję 4-2, więc też jest bardzo wielki szacunek. Oczywiście był rewanż, bo oczywiście w Katarze grali, no ale niestety przegraliśmy 3-1, tak, z Francją, więc rewanż był udany, tylko że w FIFA, nie na żywo, więc to też jest inaczej.
No tak, jest inaczej. W grze, a w rzeczywistości, no to są dwie różne rzeczy.
Tak. Gra i piłka to jest inna różnica gry. Dobrze, to trzymajcie się. No i cześć.
No i oczywiście zapraszam Was też na mój kanał Jakubix. Tam też się pojawiają materiały, nie tylko z piłką nożną, oczywiście będą jeszcze inne gry, więc zapraszam.
No i oczywiście Jakubix nagrywa turniej światowy też, więc też są bardzo ciekawe materiały.
Tak, więc naprawdę zapraszam na mój kanał i sobie możecie zobaczyć, co ja tam konkretnie nagrywam.
Link w opisie będzie na dole.
Sorry, że tak mówię, ale troszeczkę jestem jakby przeziębiony. Mnie coś dopadło, ale spokojnie. Wyjdę z tego i będę już normalnie mówił.
Bellingham.
Tak, a ten film nagrywamy 25 maja oczywiście. A ten oczywiście film będzie dopiero w lipcu. Będzie premiera, więc no już Kuba na pewno będzie zdrowy w lipcu. Miejmy taką nadzieję.
Może nawet wcześniej.
Bellingham.
No to trzymajcie się i cześć!